W Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie władz miasta, przedstawicieli Straży Miejskiej z mieszkańcami. Tematem, który na spotkaniu poruszył największe emocje, był problem Straży Miejskiej. Młodzi przedstawiciele sielskiej społeczności przedstawili swoje zarzuty dotyczące funkcjonowania tej służby w naszym mieście.
No bo mówicie Państwo na przykład, że... Więc jak ja mogę rozmawiać z ludźmi, którzy ludziom w mundurach, którzy reprezentują prawo, przestrzegają tego prawa, zarzuca się bezprawie. Więc jeżeli my działamy bezprawnie, jak panowie powzięliście takie wiadomości, to tutaj mój zastępca powiedział, obowiązkiem waszym jest zgłosić to stosownym organom. Jeżeli chodzi o samo działanie strażników miejskich, ono nigdy nie będzie idealne, no bo wszyscy popełniamy błędy. Ja widzę, że cały problem leży w kwestii wykorzystania i fotoradaru przez Straż Miejską, bo
Powodem buntu był coraz bardziej ukryty fotoradar. Jeździmy do pracy, widzimy po prostu, jeździmy po mieście, widzimy, co się dzieje, jak chowają. To nie jest w ogóle rola prewencyjna spełniona, to jest tylko czysta funkcja zarobkowa tego fotoradaru.
że się czaimy po krzakach.
Komendant Jesielskiej Straży Miejskiej nie ukrywał radości z powstania tzw. Obywatelskiej Straży pilnującej porządku na drogach naszego miasta.
Już nie blokują nam fotoradaru, tylko rozstawiają się 100, 200 metrów z jednej i drugiej strony i zakładają kamizelki i ostrzegają kierowców, że tam gdzieś znajduje się fotoradar, to oni po prostu uzupełniają nasze działania. Jest to pewna forma, za to im naprawdę serdecznie dziękuję, ponieważ oni wyręczają nas z tego zarzutu głównego, który sami podnieśli, że my łupimy kierowców. Jest oznaczenie, jest znak D51, jest pomiar, jest uzgodnienie z policją i jeszcze dodatkowo Obywatelska Straż, która zawiązała się samoistnie, wspomaga nas w tych działaniach, to znaczy, że nie chodzi nam o drenaż kierowców na terenie naszego miasta. Decyzję o zakupie fotoradaru podjęła Rada Miasta. Rada Miasta ówczesna podjęła decyzję, a my po prostu żeśmy tylko i wyłącznie wykonywali to, co zleciła nam w tym temacie Rada Miasta. To, cokolwiek by zresztą Straż Miejska nie zrobiła, z każdej strony będzie krytyka. Ja po prostu już przez ten czas, kiedy w niej pracuję, przyzwyczaiłem się do tego.
Ja wiem, że jeżeli ktoś zna się osobiście z panem komendantem, oczywiście mandat idzie umorzyć, ale my się nie znamy i wątpię, żeby kiedykolwiek po tej akcji udało się nam umorzyć jakiś mandat. Ale wydaje mi się, że nie. Policja ma już jeden fotoradar w tym mieście koło szpitala, stoi, spełnia swoją rolę, na przejściu każdy zwalnia i jest dobrze. Jest fotoradar stały, a nie chowany po krzakach.
Znaczy, ja od konfrontacji przeszliśmy do dialogu i to jest, myślę, najcenniejsze w tego rodzaju spotkaniach. I powiedziałem, że musimy problem rozwiązać, bo jeżeli jest tego rodzaju reakcja społeczna, to ona wymaga interwencji, to ona będzie podjęta tutaj.
Spór posunął się nieznacznie naprzód. Protestujący chcą rozmawiać o radarze i odstępują od pomysłu referendum likwidującego Straż Miejską. Młodzi protestujący wyrazili swoje zdanie. Teraz decyzje należą do burmistrza i komendanta Straży Miejskiej. Czy radar zniknie i młodzi dopną swego?